Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do oglądania filmiku z LEGO, gdzie zajmiemy się otwieraniem saszetek z klockami. Udało mi się zdobyć taką saszetkę z klockami. Nie miałem magazynu do tego, ale tylko samą saszetkę udało mi się nabyć, więc myślę, że poskładamy sobie takie coś. Bardzo mi się to spodobało, więc postanowiłem sobie to nabyć. Powiem Wam tak, no jest to otwarte, wypakowałem sobie to z woreczka. Zapewniali mnie, że jest kompletne, więc zobaczymy, czy jest kompletne. Możliwe, że będą inne kolory części, bo to było napisane, że mogą być powymieniane, ale powinno być kompletne, więc zobaczymy, co tu w tym, tym jest. Powinno być po części poskładane i instrukcja też powinna być. Więc nie chce mi to wylecieć. Dobra, wywalamy to z tego. No myślę, że jest połowicznie, połowicznie poskładane i instrukcja obsługi. Już myślałem, że jest tylko połówka, ale jest, jest, jest cała. Dobra. E, najważniejsze, ludek jest, z pistoletem jest, więc ludek jakoś ma tą rękę wygiętą, aha, źle trzymał pistolet. Dobra, ale ludek jest, pistolet jest, więc to jest pełen, pełen komplet, nie ma źle. Jest ludek, jest w komplecie. E, statek. No myślę, e, że e, poskładanie tego statku e, nie będzie problemem, bo w połowicznie jest złożony. No klocki, jak widzicie, są po części zakurzone. E, To jest właśnie kupywanie używanych klocków. Są zakurzone, ale jako tako było napisane, że nie są zniszczone. Że nie ma żadnych śladów zniszczeń i tak dalej. Więc, więc po temu postanowiłem użyć. No to widzicie, stało, więc jest, jest wszystko skurzone, nie? O. Wystarczyłoby to wrzucić do wody, wymyć, wysuszyć i funkelnówki. Więc dlatego też polecam, jeżeli macie okazję kupić sobie jakieś używane klocki, takie saszetki na przykład, ale zwracać uwagę, czy jest kompletna, czy jest instrukcja, albo czy instrukcję można znaleźć na internecie, bo bez instrukcji no to się męczycie, kombinujecie. Jeżeli macie instrukcję, no to już jesteście w stanie coś z tego poskładać, tak? No u mnie tutaj akurat jest instrukcja, no i wygląda, że jest, że jest komplet. Choć Choć tak patrzę. Aha, nie, tutaj to jest ten klocek. A, bo to jest ten klocek. Yy, tutaj to nie, myślę, że chyba wszystko, wszystko jest. Tutaj jest ta kotwica, to z ten na ten. Yy, Tutaj jest. A takie podwójne to już jest zamontowane, to już jest zamontowane. Tutaj to przychodzi na to kierownica. Więc myślę, że chyba, chyba spokojnie wszystko jest. E, tu był jakiś chyba inny magazyn. Lego Klub jakiś czy coś takiego. Więc myślę, że też. Dobra. E, ja myślę, że to, że to składamy, nie? Bo co by tu tutaj nasza ekipa czeka na nowego przyjaciela, więc musimy, musimy poskładać mu, żeby e, miał jakiś statek, a nie nasz pirat tutaj bez statku. Więc bierzemy się za składanie. Raz, dwa, trzy. No i mamy poskładane. Jednak tak jak myślałem, jest kompletne. Troszkę tylko zakurzone, ale jest, wszystko jest kompletne. Więc nie ma, nie ma problemu, że coś jest, nie jest niekompletnego. Zobaczcie, jak się to prezentuje. Tutaj mamy nasz samolocik. Myślę, że całkiem fajnie. Tutaj przód. To można jako i kierownicę do statku zastosować, nie? Więc jeżeli by ktoś statek budował, to już ma kierownicę. Tutaj miecze to nawet do ludka można zamontować. Tutaj chyba były, nie wiem, czy to były kieliszki. Tak, wydaje mi się, że to były kieliszki. Że to były kieliszki. Tutaj chyba jakaś kotwica. Tak, to kotwica była. Więc można też do statku kotwicę zamontować, więc już byśmy mieli do statku kierownicę, kotwicę i później tylko budować statek, więc nawet wystarczyłoby takich klocków dużo i taki malutki statek sobie dacie radę spokojnie z tego wybudować, mając kotwicę, kierownicę. Czemu by nie? No. U mnie zestaw, myślę, że fajny, podoba mi się. Duży, duża różnorodność klocków, nie? Tutaj kotwica, można użyć do czegoś innego, to ten przód, te miecze, że nie jest tak, że nie da się z tego nic innego zbudować, znaczy nie, no, za bardzo nic innego nie zbudujecie, ale że nie da się tego wykorzystać do czegoś innego, tak? Jeżeli się wam to znudzi, To możecie wykorzystać kierownica, czy jako zderzak, na przykład tutaj w moich quadach jest to jako zderzak wykorzystane, więc można wykorzystać. Tutaj jest jako błotnik można wykorzystać. Ten sam jest chyba w quadach, tak, ten sam jest w quadach, tylko czarny, więc możecie sobie przerobić. Tutaj też jako nadkola do samochodów, te jako światła wykorzystać. No myślę, że, że elegancko, nie? Co wy myślicie o tym zestawie? Jak się Wam podoba ten zestawik? Powiem Wam, kupiłem go chyba, nie wiem, za dyszkę albo za osiem złotych. Coś takiego kupiłem ten zestawik. Myślę, że za taką kasę nie kupicie takiego zestawu klocków. Choćbyście szukali, myślę, że mówię o całym. No może używki byście kupili, ale nie, nie cały nowy zestaw, nie? Nawet za gazetkę trzeba by było dać osiemnaście albo dwadzieścia, szesnaście albo dwadzieścia złotych na przykład, nie? A tu za ósemeczkę taki zestawik sobie nabyłem. No i, no i mamy ludka, mamy ludka i broń do niego, nie? To też jest ważne. Wiecie, do czego wykorzystałem te klocki? Jako zaczepy. Zobaczcie, tutaj jest mój quad. Dokupiłem sobie takie coś i to się elegancko na to zapina i mamy elegancki, ruchomy zaczep, bo używałem kiedyś tego, co na przykład w nogach robotów jest taki te, te okrągłe i to się nie ruszało, a to elegancko na przyczepkę jest elegancki zaczepik zrobiony, nie? Fajna, fajna, fajna sprawa. Więc mogę, mogę też użyć to do tego, nie ma problemu. No i dobra. Komentarz, łapka w górę, nie zapominajcie o łapek w górze, żeby było jak nas więcej. Polećcie moje filmiki osobom, jeżeli znacie takie osoby, które bawią się klockami, używają klocków, polećcie tutaj moją playlistę, żeby sobie sami też pooglądali. Jeśli macie jakieś zestawy, takie małe zestawy z gazetek do zaproponowania, że warto to przedstawić na filmikach czy coś, podeślijcie linka w opisie, czy na maila możecie napisać. Ja zobaczę, jeśli to nie będzie przekraczało mojego budżetu, no to zakupimy, poskładamy na filmie. Nawet powiem tak, jeżeli ktoś z Was ma jakieś takie fajne projekty zrobione, można, możemy, możemy ponegocjować cenę i wyślecie mi, ja tutaj poskładam, zrobimy filmik, jaki tam ładny, fajny stworzyliście coś. Coś takiego, też można nad tym pomyśleć. No to tak, dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć Wam!